Niechaj będzie pochwalony Wszechojciec, nasz Pan Najwyższy, bowiem to On pozostał jedyną nadzieją dla tego królestwa. Lecz co to za królestwo bez żadnej głowy w koronie? Kimże jesteśmy teraz my, poddani zmarłego bezdzietnie Tameliona, ostatniego króla Wielkiej Aleksandrii? Wielu dumnych śmiałków z liczących się rodów ogłosiło się godnymi pretendentami i wysunęło roszczenia do tronu. Magnaci spierali się między sobą mieczami najemnych wojów, wyniszczając tym samym ojczyznę. Większość żołnierzy, niegdyś wiernych królowi, zdezerterowała. Byli żołdacy albo przyłączyli się do poszczególnych magnatów, albo łączyli się w zbójeckie grupy, niszcząc tym samym prosperujący handel, stanowiący niegdyś źródło bogactwa Aleksandrii. Wtem, gdy już zdawało się, że gorzej być nie może, ze wschodu przybyło diabelskie nasienie. Barbarzyńskie zastępy wbiły się w nasze ziemię niczym niesiony z wiatrem bełt w odsłoniętą pierś. Niewiele już brakuje, by przeszył on serce królestwa, miasto Altdorf. Pozbawieni władcy poddani, których sytuacja z dnia na dzień się pogarszała, poczęli jednoczyć się we frakcje. Większość zjednoczyła się pod sztandarem komunistów, którzy za dom rewolucji obrali port na zachodzie. Inni znaleźli schronienie w zakonie templariuszy, którego siedziba mieści się w starej górskiej fortecy na północy. Pozostali skryli się natomiast w mroku południowych bagien. Rok temu, jeszcze przed inwazją barbarzyńców, w stolicy pojawił się tajemniczy przybysz z kontynentu podający się za ocalałego z wojny domowej w Dominium, niejaki Konrad Bonner. Od razu po przybyciu wstąpił do klasztoru Wszechojca, na czele którego stoi Mag Regen. Najwidoczniej inwazja mrocznych sił jest pokłosiem upadku imperium, które niegdyś hamowało je przed rozprzestrzenianiem się. Jeżeli lud Aleksandrii nie zjednoczy się pod jednym sztandarem, będziemy skazani na sromotną klęskę i wieczną niewolę u barbarzyńców.